Ma nikt na świecie domu jak my mamy. Jest zielony w lecie, zimą śnieżno-biały. Mamy dach z gałęzi, z pnu miękkiego łóżko. Lampą jest nam księżyc ponad leśną dróżką. Idą, idą leśni, kompas
Pas mają z gwiazd.
Nikt
nie słyszy pieśni tylko jeden raz. Idą, idą leśni, drogę leśnym daj, tam gdzie my jesteśmy, tam jest wolny kraj.
Górą chmurka płynie, ptak na niebie tańczy. Drogą przez gęstwinę
idą partyzanci,
drapieżniki leśne wilków złych wataha. Żandarm wejść tu nie śmie i SS ma stracha. Idą, idą leśni, kompas mają z gwiazd. Nikt nie słyszy pieśni tylko jeden raz. Idą, idą leśni, drogę leśnym daj, tam gdzie my jesteśmy, tam jest wolny kraj. Nie wiadomo nigdy gdzie i skąd spadniemy, mścić niemieckie krzywdy wobec polskiej ziemi. Hej, daleka droga, broń ugniata ramię, kule są dla wroga, a ostatnia dla mnie. Idą, idą leśni, kompas mają z gwiazd. Nikt nie słyszy pieśni tylko jeden raz. Idą, idą leśni, drogę leśnym daj, tam gdzie my jesteśmy, tam jest wolny kraj. Nie martw się, dziewczyno, trzeba mieć nadzieję, wszak nie wszyscy giną, może ocaleje. Jak to będzie ładnie wrócić do swej wioski, gdy ostatni padnie żołdak hitlerowski. Idą, idą leśni, kompas mają z gwiazd. Nikt nie słyszy pieśni tylko jeden raz. Idą, idą leśni, drogę leśnym daj, tam gdzie my jesteśmy, tam jest wolny kraj.